We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
Klasy wojskowe doskonalą swoje techniki, przygotowują się do, do pierwszego egzaminu. Combat Hosin Sul jest to koreański system walki. Ma połączone techniki przez karate, kickboxing, taekwondo, jiu-jitsu, hapkido, B A S trzy, Krav Maga. Te techniki dedykowane są inne techniki dla mundurowego, inne techniki dla cywila. System oparty jest o cykl szkolenia pięcioletniego. Adept, trenując, zdaje pierwszy egzamin na stopień żółty, potem zielony, niebieski, czerwony, brązowy i na koniec stopień mistrzowski. No i takie jest założenie, to jak widzimy, klasy wojskowe doskonalą swoje techniki, przygotowują się do, do pierwszego egzaminu.